Zajmuje dwudzieste piąte miejsce. Parokrotnie punktował w tym sezonie już Stefan, no i dzisiaj też będzie zbierał punkty Pucharu Świata. Osiągnął w tym skoku na pewno punkt K, nawet, dziewięć, nawet półtora metra dalej, dziewięćdziesiąt sześć i pół punktu. Noty od sędziów siedemnaście i pół u większości arbitrów, osiemnastka u jednego z nich, siedemnastka u drugiego, ale te akurat odpadną. Najlepsze miejsce w tym sezonie Stefana Huli to dwudziesta druga pozycja w Ruce. Był też dwudziesty piąty dwukrotnie w Niżnym Tagile i w Engelbergu. Tu był dwudziesty piąty po pierwszej serii, w tej chwili jest na czwartym miejscu, wyprzedza dwóch.
Lider, a Piotrek, no ponad stumetrowa odległość wymagana przed naszym skoczkiem. Wczoraj siódme miejsce, po raz czwarty w dziesiątce w tym sezonie. Mocne wyjście z progu, ładnie położony i jeszcze kawałek i pięknie i daleko Piotrek Żyła. Dokładnie tak, jak on sam tego pragnie, jak my oczekujemy. Ręce składają się do oklasków, sto cztery metry, bowiem to jest najdłuższy skok. Te biało-czerwone barwy w górę, bowiem Dawid Kubacki na belce startowej, w zasadzie już na rozbiegu. Dawid Kubacki pięć razy na podium zawodów Pucharu Świata z rzędu. Teraz sto dwa metry, by wyprzedzić Piotrka Żyłę. Położony i skacze świetnie, skacze daleko. Myślę, że będziemy mieli dwóch biało... Stylowo wykonany ten skok. Powinny być wysokie noty, trudne warunki, dziewięć i jedna dziesiąta punktu za wiatr plus trzy za rozbieg, a więc na plusie dwanaście i jedna dziesiąta. Trzy noty dziewiętnastopunktowe, jedna nota osiemnasto i pół punktowa, jedna osiemnastka. Mówimy o tym, w tym sezonie już pięć razy z rzędu Dawid stał na podium zawodów Pucharu Świata, ale patrząc tylko na Val di Fiemme, już trzy konkursy z rzędu stał na podium właśnie tutaj w Dolinie Płomieni w Predazzo. I Dawid, na którym dwieście siedemdziesiąt siedem i trzy, a Dawid dwieście siedemdziesiąt osiem i dwa, o dziewięć dziesiątych punktu wyprzedził Piotrka Żyłę. Dawid Kubacki, Piotr Żyła.
Patrzy w dół, Kamil trzeci po pierwszej kolejce, wczoraj czwarty. Kamilu, Kamilu, pole, poleć w pięknym stylu i daleko, wystarczy sto dwa metry, Kamil Stoch! To był dobry skok, ale zbyt krótki, aby objąć prowadzenie, więc Dawida raczej nie wyprzedzi. sto metrów osiągnął Kamil Stoch w swoim drugim skoku. W pierwszym było sto dwa. Bardzo wysokie noty, ale to jest stylista. Mówiliśmy, że on i Kraft to w tej chwili najpiękniej skaczący zawodnicy w całej stawce. I ile to da ostatecznie? To sto metrów, te siedem i cztery dziesiąte punktu za wiatr, te trzy punkty doliczone za skrócony rozbieg. Czy będziemy mieli trzech Polaków na trzech czołowych miejscach? Dużo na to wskazuje, ale jeszcze dwóch do końca. Jeszcze Geiger i Kraft. Kamil Stoch setkę osiągnął. I co ta setka da? Pięknie wylądował Kamil Stoch, który jest w tej chwili Kamil. dwieście siedemdziesiąt osiem i dwie dziesiąte to jest nota Dawida Kubackiego. Kamil ma dwieście siedemdziesiąt siedem i trzy i jest drugi. Wskakuje między Dawida.